Siemanderko, witam Was na naszym kanale i dzisiaj druga część budowania wielkiego jeża w Minecrafcie. Znaczy jeszcze jeża nie będziemy budować, ale zapraszamy do oglądania.
Witamy Was po ostatnim odcinku Minecrafta. Dzisiaj lecimy z drugą częścią i dzisiaj na pewno musimy znaleźć miejsce, gdzie możemy osadzić naszego wielkiego jeża. Także skończyliśmy właśnie w tym miejscu, czyli wysiadłam z łódki e, po tej wielkiej nocy, a kto nie obejrzał, to może sobie cofnąć, bo przeżyłam noc bez łóżka, tylko na łodzie i na oceanie. Było strasznie, myślałam, że umrę. Ale jesteśmy, e, się znaleźliśmy, w ogóle dopłynęłam do wioski, także idę ją obrabować. Mam nadzieję, że coś znajdę. Uuu, ulepsz sprzęt, ja muszę to y, niestety zabrać im. Muszę im to niestety zabrać. To jest zwykłe to. Ale w ogóle fajne mają te, ale to jest drewno, to ja nie chcę mieć z drewna, ja chcę mieć lepsze. Siemanko, nie bij mnie, ja tylko cię obrabuję. Okradam cię, ale to jest moja łódka, ale mam nadzieję, że ona tu zostanie. Bo później ja tutaj nie widzę potencjału do tego, żeby tutaj zbudować coś. Tu jest, dobra, ja to okradnę. Ha, już nie będę musiała zabijać owcy, żeby mieć łoże, tylko do jedzenia. Kotek! Dobra. Czy ktoś mi może powiedzieć, dlaczego oni nie mają... Tu jest studnia, wow. Ale czad. Kotek! Tędy wejdę tam? Dobra. Jestem w... Nie wiem, czy to jakaś ich świątynia? Taka dziwna ziemia. A to z sianem chyba na górze. No ej. Czy to jest jakiś żart, że oni nie mają nigdzie hmm, skrzyń? Chciałam ich obrabować. Myślałam, że się obrobię tutaj, obłowię. A tu widzę... A tu widzę, nic się nie obrobię. Ej, a jakbym ukradła te? Patrzcie, mogę ukraść... I ja będę miała szkło. Nie, nie będę miała szkła. Serio, myślałam, że szkło zbiorę, ale chciałam być dobra. Kurczę, nie mam szkła? Nie mam szkła. Szlak by cię tu trafił. Myślałam, że jestem taka mądra. Ale tylko mi się wydawało. Dobra, e, tu byłam, tu byłam. No czemu nie mają skrzyni? Jestem zawiedziona tu. Jestem bardzo tym zawiedziona. Bardzo, ale to im ukradnę chociaż. Jakieś... Jakieś coś. Jakieś jedzonko. Będę uprawiać ziemię u siebie, jak znajdę miejsce. W sumie to razem będziemy uprawiać ziemię. E, także... Dobra, no o nich nic nie ma niestety. Doniczka?
Nie, to mi akurat tak średnio potrzebne. No ale dobra. Ale dobra. E, może jeszcze... Ech, ciężko mi to powiedzieć, ale muszę chyba zabić owieczkę. Nie no, nie owieczkę. E, świnkę. Żeby mieć jedzonko. Dobra, mam jedzonko. A to szare to ja nie wiem, co to była krowa, bizon? Ale to ucieka, ale jaja. Sami nie patrz. To jest brutalne. Nie, ja wzięłam chyba jakąś wełnę, dobra. Aż mi łezka wokół się zakręciła. Dobra, nieważne. <laughs> Szukamy miejsca na wielkiego jeża, więc musimy stąd szybko odpływać, bo czas nam ubywa, a kurde... Jestem zawiedziona. Myślałam, że ta wioska chociaż będzie jakaś bogata. Wiecie, złoto znajdę, zbroję, siodło i inne fajne rzeczy. A tutaj nic. A tutaj nic nie mają, no. Nie tego się spodziewałam. Ale mają golema. E, dobra. I o, nie spadnie Julia, nie spadnie Julia, dobra. Tam w ogóle jakaś ta. Dobra, no trudno. Jest dzień. E, mam nadzieję, że dopłynę, jak będzie dzień. Ale chociaż mam łóżko i tak jest sukces. Połowa w sumie. Ło, jaka ryba. Dobra. Mm. Najlepiej to bym znalazła... No takiego miejsca bym nie chciała. Nie, chyba sobie muszę wypłynąć, bo tu mi się nie podoba. Nie podoba mi się woda w ogóle zielona. O nie, nie, nie. Czy ja muszę wpłynąć w lilię? Nie chcę płynąć w lilię. Jezus. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. A ja tu płynęłam przez noc. Znaczy tutaj gdzieś pływałam w nocy w tamtym odcinku. I sobie lepiej radziłam niż w dzień. Dobra, szybko znaleźć jakieś superanckie miejsce. Jakie rybki! Nie bójcie się, nie bójcie, nie chcę was zjeść. Na razie, bo mam jedzenie. Dobra. Kurde, ale jestem zawiedziona tą wioską. Szlak by to, no. Już mieć takie szczęście i takiego pecha. Naprawdę myślałam, że jest super ta wiocha, a tu nie. Tam jest chyba kopalnia. Albo nie, to jest chyba drzewo. Nie, to jest kopalnia. Nie no, jestem ślepa. Dziś nie wiem, co to jest. Nie, to jest drzewo, matko. Dobra, myślałam, że to kopalnia. Dobra, płyniemy przed siebie. Płyniemy i płyniemy i płyniemy i płyniemy. Wiecie co? Ja tu zrobię przerwę, jakąś przerywnik. E, i się zobaczymy, jak dopłynę do jakiegoś miejsca, bo po co mam marnować czas na płynięcie, a może coś fajnego znajdę.
Dobra, słuchajcie, dopłynęłam gdzieś, wysiadam z łódki i sprawdzam teren. Hmm, jest świnka. Ale tylko jedna? Nie ma jakichś koników na przykład. No. Mm, gdzie tutaj chromknęła. No. Gdzie tutaj chromknęła. Ale patrzcie, jest woda. Ale kurde, tylko jedna świnka. I żółw jest. Hmm. No wolałabym miejsce na przykład, gdzie bym miała już jakieś zwierzątka, bo potem jakoś się trzeba było tutaj skumać. Tylko w sumie jeszcze nie wiem, jak to nawet takie krowę albo coś przenieść. Nie, wybaczcie mi, ale nie widzę tutaj miejsca, e, które bym mogła jakoś ładnie za, e, zrobić. Tylko mam jeden taki problem, że gdzieś zostawiłam łódź i nie wiem gdzie. Jak być mną? O matko, dobra, tu była świnka, gdzieś tu szłam. Chyba gdzieś tam. Nie, nie widzę tutaj miejsca. Nie ma drzew, czyli nie ma drewna, czyli nie ma desek. Nie podoba mi się, nie podoba mi się, I don't like it. Zami też tego to się nie podoba. O Jezu, gdzie moja łódka? Jest! Uff, już myślałam, że zgubiłam. E, no co? Wsiadam do łodzi i widzimy się na kolejnym <laughs> przystanku. Dobra, słuchajcie, no i dopłynęłam do kolejnego miejsca. W sumie nie tak blisko, ale e, nigdy nie lubiłam gór. Ups, muszę wysiąść. Ale tak mówię, no dobra, może zobaczę. No i patrzcie, bo są drzewa, w sumie nie jest ich aż tak dużo, ale chyba drzewa też można posadzić, czy nie? I, i patrzcie, są osły. <laughs> O nie, on wpadł, on nie przeżyje. Ale są jakieś tutaj mm, drzewka, tu w sumie mało tych drzewek, ale jest, zobaczcie, piękny widok na góry. Taki mieć widok to już coś. Więc e, jak Wam się podoba tutaj ta przestrzeń? Myślicie, że da się ładnie to jakoś wygenerować? Myślę, że to ma potencjał, ma potencjał i myślę, że się tu osadzimy. Z dwóch stron jest ocean. O nie, ale idzie noc, więc szybko <laughs> muszę wziąć łóżko i się iść spać. Także o, idziemy spać. E, mamy łóżko, najważniejsze. Mhm, jest. Dobra, teraz je zbiję, żeby o nim nie zapomnieć. Żółte łóżko. No, może być żółte łóżko. Nie wiem jak wy, ale ja tutaj teoretycznie widzę potencjał, chociaż jest tutaj sporo gór i wiecie, jak to trzeba by było wszystko zrównać. Chociaż szkoda, że nie ma takiej w Minecrafcie jakiegoś takiego wyburzacza i żebym tak mogła teren zrównać sobie, bo ja bym chciała mieć prosto, a nie krzywo. Um, no nie wiem, może coś tutaj wykombinuję.
No, tutaj drzewka, tam drzewka. Jakieś yy, zwierzątka tu są. No myślę, że tu coś można popróbować. A, no i co najważniejsze są góry, więc kopalnia też będzie. Myślę, żeby tu wszystko było. Możecie napisać w komentarzu, co sądzicie o tej miejscówce. No i co chciałam wam na pewno powiedzieć, to to, że w pierwszym odcinku jeszcze nie wybudujemy wielkiego jeża, tylko najpierw musimy wybudować dom, żeby w tym domu spała, a potem koło tego domu będziemy budować wielkiego jeża. Tylko że ten dom, w ogóle mam w głowie sobie ułożony taki piękny plan, który bym chciała zrealizować na ten dom, taki nowoczesny, więc to trochę by zajęło na pewno. Um, dlatego najpierw będziemy budować po prostu jakąś osadę, e, zwierzątka, farmę, <laughs> konie e, i taki właśnie mam plan na to. E, ale najpierw muszę właśnie, jak mówiłam, Jezu, ja się wystraszyłam, że te czerwone maki to e, ślepia od, e, od, no wiecie, od potworów, a ja się ich strasznie boję. No, myślę, że spoko. Nawet na górce tam jest chyba śnieg czy coś. Nie wiem. No, ale tak, podoba mi się, podoba. Mm, ogólnie nie chciałabym zaczynać od ziemianki, tylko chciałabym już zaczynać od czegoś sztos. Także może pójdziemy w górę. E, o, właśnie też nie chciałabym mieć bruku, chciałabym mieć z tego jasnego ten dom. O, jest i węgiel, czad. Węgiel się bardzo przydaje do światła, e, także to jest bardzo ważne. Ale mnie to interesuje, co to jest tam na górze. Czy to jest śnieg? Czy to jest jakieś y, jeszcze fajniejsze coś niż to, o. Bo mi się podoba na przykład, no w sumie to ten bruk też mi się podoba. I to też mi się podoba, więc z tych właśnie materiałów bym chciała zbudować dom z kamienia, ale te białe coś mnie, te białe coś jak mnie interesuje. Kurde, Julia, wskocz tam. Więc idziemy zobaczyć, bo muszę to, muszę to, muszę to zrobić, muszę to zbić. Nie, no to jest śnieg. Ło, jak tu musi być zimno. A nie mam śniegu? Nie, myślałam, że mam śnieg. No dobra, to co? Na pewno muszę pozbierać mm, właśnie to. Dioryt albo bruk. A jeszcze jest andezyt chyba. Jak dobrze mówię. E, ale tutaj chyba go nie ma. Tamten nie wiem, który jest najładniejszy w sumie. Ten jest taki z białym trochę, więc w sumie może, może... Albo po prostu pomieszam, no bo żeby... No bo mam plan piękny dom zrobić. Ale czy uzbieram... No bo więcej jest tamtego. Kurde, co tu zrobić? Ale to też jest ładne. Hmm. Ja to mam problem w tym momencie, wiecie? Naprawdę to jest duży problem. Trochę muszę tego pozbierać.
No dobra, słuchajcie. Eee, I tak muszę to właśnie pozbierać, wyrównać teren, więc trochę pracy mnie czeka. Zrobię to już w ogóle poza odcinkami, żeby no nie, nie przynudzać tutaj mocno. Ehm, ale tak. Możecie ocenić tą miejscówkę w komentarzu, e, czy Wam się podoba, czy razem mamy stworzyć tu coś pięknego, coś wielkiego, czyli jeża. O, jest lawa! Tak. No dobra, słuchajcie, słuchajcie, ja bym tutaj o to całe bym zagospodarowała dla nas właśnie gdzieś, gdzieś tu. Na pewno bym chciała to zburzyć przynajmniej. Ale to jest tyle pracy, że to hu, hu i jeszcze więcej. Dobra, słuchajcie. Będziemy się z Wami żegnać, chodź z Zami do pożegnania, bo to masz właśnie takie, ona gra, jest gamerka, Zami gamerka, takie słuchawki by jej się przydały, ale ona tylko śpi <laughs> w worku, a ja gram i robię całą robotę, co nie? Dobra. To będziemy się żegnać. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, dać suba. I co, do następnego odcinka. Trzymajcie się, buzioki i pa pa!